Uh, we eat.
It's over there, please, in that table.
It's over there. Aha, okej, okej.
Bo?
Sorry, sorry.
Dlaczego tu? To idziemy szampana wyjebiemy, pizzę zamówimy, tyle. No będą kurde kazać gdzie usiąść, ty. Patrz na czat widzów może, co, co myślą o tym.
No już, czekaj.
Każą nam usiąść tutaj i nie ma kurwa wódki ani nic, tylko piwo.
No to idziemy.
To jest mój telefon i tu masz, kurde, w przeglądarce. Tak umiesz kilka włączyć. Ale ja nie zaczynam nic.
Uh, I have a question. You don't have vodka?
Zły.
Vodka?
Vodka.
Yeah.
Ma, mają.
Ale only beer, czy no, or no?
Yeah, beer or, or wine in this time.
Pan nie zrozumiał pytania naszego może.
Yeah.
Nie, it's time. Tylko piwo na ten czas.
A, only beer in...
But yeah.
Ech, dobrze, to siadamy.
A, okej, okej. To nie, to idziemy może, co? Czy, a nie, ty nie masz też nic w pokoju. No, napijesz się piwa?
A co ty, chcesz zjeść coś czy nie?
No też, no.
No to siadamy.
A napij... Okej, sit. Y, napijesz się też piwa?
Mhm. Narko, brał chciał. O kurwa. Wow. Nice, very fun, very kurwa fun. This is joke or no? This is joke? Joke? No joke.
But they don't they don't allow for for this.
Nice, kurwa. <laughs> Woohoo! Dobra, nie wiemy tu mycha. Spierdalamy stąd. No to kurwa nice, ty. Się śmieją kurwa z Natalki. Very fun, thank you. Good night. Kurwa. No. dwudziestu pracowników, ty. Mhm. No what is it, kurwa?
No, no!
¿Eso qué es? Eh, ¿eso qué es, tú?
A no problem.
¿Eso qué es? ¿Eso qué es?
Jest kurde stream live.
Bueno, graba, eh, escucha, tú.
I don't cut, not, don't cut me.
Eh, ven para acá. ¿Eso qué es?
Don't cut me.
¿Qué has grabado?
What is...
¿Has grabado?
Że nie możesz nagrywać.
Me va a hablar en inglés.
Po co nagrałeś?
Dime si ha grabado algo.
Wezmę policję zaraz, widzisz?
No.
Chodź. I się zapadł pode mną, zapadło się krzesło pode mną.
No.
I wszyscy pracownicy zaczęli mieć ze mnie bekę i ryć. <laughs> Na cały ten, na cały lokal, nikogo tam nie było. Byliśmy jedynymi osobami, które chciały siąść. Yy, W ogóle podejście do nas od razu mieli pro, y, chujowe. Wszyscy do nas skoczyli.
No, że tam piwo tylko i że w tym rogu mamy usiąść.
Tak. Że mamy siąść tam sobie tylko w tym rogu. Cała sala pustych stolików.
Dobra, ale już nie ma co tak, o co chodziło, że usiadłaś i co?
Że po prostu usiadłam i się załamało pode mną krzesło, bo było uszkodzone.
Widzieli to widzowie? Usiądź. Widzieliście to w ogóle czy nie? Nie, ja muszę cofnąć.
Wszyscy...
No bo kurwa, ktoś teraz na mnie najedzie. Jakkolwiek ktoś mi teraz pociśnie, no... No kurwa. I co z tego, że się zapadło? No się śmiali z niej.
No nie powinni się śmiać.
Poczuliśmy się kurwa jak pizdy niekomfortowo. Oni w dziesięciu stali. Wychodziłem, pokazałem obsługę, która się zaśmieje, to wszyscy tak. I ochroniarz mnie zaczął, złapał mnie za rękę. Powiedział, że stąd nie wyjdę, bo nagrywam.
Słuchajcie, słuchajcie, jak byście się wyczuli, gdyby gdy cała restauracja z was ma pracowników bekę i są niemili dla was i od razu podchodzą do was kurwa z chujozą.
No jak się nikt nie śmiał. I dlaczego akurat tam nam kazali usiąść?
Od razu podeszli do nas z chujozą, od razu.
Trzeba się cofnę chociaż, kurwa.
Od razu chujoza, wszystko problem.
Bo to... Dobra, czekaj, cofnijmy sobie, dobra? Niech nas nie, niech też nas, kurde, niech to nie pocysają. O, jest! Akurat ten moment włączyłem.
No i, śm i śmieją, tamten się też śmiał.
No. Patrzcie.
To idziemy szampana wyjebiemy, co zrobimy tyle. No będą kurde kazać gdzie usiąść, ty.
O, będą kazać tam, gdzie usiąść.
Patrz na czat widzę, proszę, co, co myślą o tym.
No już czekaj.
Tutaj nie ma kurwa wódki ani nic, tylko piwo.
Wpłata sześć złotych od Anka.
Wyłącz, wyłącz, wyłącz.
Tak, a twoim zdaniem.
To jest mój telefon i tu masz, kurde, w przeglądarce. Tak umiesz klika włączyć.
Tu będzie chwilę to, czy nie? Bo ja, nie? Mycha, bo ja...
I tym bardziej, że oni nam kazali usiąść.
Dobrze, to jest ten moment. Pomóż mi tak
No ale nie...
Ale nie
nie...
konkretnie.
zaczynam nic.
I have a question. You don't have...
Niezły.
Tu będę siadała gdzieś.
Cicho, cicho.
Vodka?
Wodka.
Yeah.
Ma, mają.
Ale only beer, czy no, or no?
Yeah, beer or, or wine in this time.
Pan nie zrozumiał pytania naszego może.
Zostań.
Nie, it's time. Tylko piwo na ten czas.
A, only beer in...
But yeah.
Eee,
A, okej, okej.
Jedz, słyszałaś? Tylko piwo.
dobrze, to siadamy.
To nie, to idziemy może, co? Czy, a nie, ty nie masz też nic w pokoju. No, napijesz się piwa?
A co ty, chcesz zjeść coś czy nie?
Ja też.
No, no,
No to siadamy.
Napij, okej.
chciała zjeść.
Okay. Napijesz się też piwa?
Mhm. Narko, dobrze. O kurwa. Wow.
A, e, e.
Nice, very fun, very kurwa fun.
No.
This is joke or no? This is joke?
No, e, e.
Joke?
No, mycha smutna.
No joke.
But they don't they don't allow for for this.
Nice, kurwa. <laughs> Woohoo! Dobra, nie wiem tu mycha. Pierdalamy stąd.
No i...
No to kurwa nice, ty. Się śmieją kurwa z zagadki.
I mnie zaraz ochroniarz...
Mi ogólnie...
Very fun, thank you.
Czekaj, jeszcze nie koniec.
Good night.
Kurwa. dwudziestu pracowników, ty. Mhm. No what is kurwa?
¿Eso qué es? ¿Eh?
No problem.
¿Eso qué es, tú? ¿Eso qué es? ¿Eso qué es?
Jest kurwa stream live.
Graba, escucha, tú.
Don't cut, not, don't cut me. No, za rękę mnie łapał, patrzcie. Nic nie zrobiłem. Nie byłem niebezpieczny, nie byłem groźny, nic. No. No i co? No co my tu takiego złego zrobiliśmy?
Nic nie zrobiliśmy. Słuchajcie, wiecie co ja się, wiecie jak mi się głupio zrobiło?
Wiecie co? To ja mam do powiedzenia.
Jak zapadło się pode mną krzesło i wszyscy zaczęli się śmiać? I jeszcze ja bym miała w tej atmosferze tam siedzieć i...
Tutaj nie było agresji, Mycha jest trzeźwa, ja wypiłem, ale kurwa się nie odpaliłem, nie obrażałem, nie kłóciliśmy się, nikt nic teraz nam nie może tutaj zarzucić.
Nie.
Siedzimy w hotelu i tyle.
To była ich wina, no.
Normalnie zachowaliśmy się jak ludzie, no. Zrobiło nam się głupio, wyszliśmy, a na końcu jeszcze ochroniarz do mnie za, za rękę mnie łapał. Nietykalność mnie poruszył.
Daniel stanął w mojej...
Nie wiem, czy można w Hiszpanii tak robić.
No nie można, nie można w żadnym kraju y, nietykalności człowieka naruszać.
Zaraz zobaczę. I policja, no.
Nie powinien cię w ogóle dotknąć.
A zobaczymy, może, może można w Hiszpanii.
Jak cię dotknął, to wzywamy policję i, i, albo do menadżera. Do menadżera hotelu.
No ja nic nie będę wzywał tam. Czy
Do menadżera hotelu i całą sytuację opiszemy, bo to, to nie było fajne, mi się ogólnie zrobiło tak głupio.
pani mnie bez...
Mi się ogólnie zrobiło tak głupio, że się wszyscy ze mnie śmieją, że aż od razu...
Dlatego ja zareagowałem, powiedziałem, że nie chcemy już tu jeść, no.
Od razu to jest po prostu...
Czy ochroniarz...
Yy, jeszcze kurde, jeszcze kurde, słuchajcie, to, że oni kazali usiąść kom, kom, nie, kompletnie przy tym stoliku.
Czy pani może mnie złapać za rękę? Dlaczego akurat tam, nie? <laughs> Ale jaja, w chuj ty.
Dlaczego akurat? Dlaczego akurat kazali siąść przy tym stoliku? Jak się spytałam, czy możemy zająć większy stolik? Nie! Macie siąść na tym stoliku.
I tylko piwo, nie?
I nie ruszać się. On tak, tak niemiło, że siadajcie tylko przy tym stoliku.
Sprawdzę artykuł jakiś trzydzieści dwa. Dobra, zmieńmy temat, dobra?
No.
Bo tu mi się wydaje, że spoko wszystko zrobiliśmy jak mogliśmy. Był live. Inaczej nie mogliśmy zareagować, no. Ja bym tam nie usiadł, rozjebany w ogóle i... Ale kurwa, zawsze wytrafiamy, co?
No.
Nie było kłótni, nie wykłócaliśmy się. Mega tam o swoje walczyła, to tam ten, nie nagrywałem, bo wyłączona kamera była, bo pan mnie ochroniarz poprosił. Bo mnie kurwa łapał za rękę, grozi policją i w ogóle.
Anika! Anika y, dziewięćdziesiąt trzy.
Pamiętaj, nie kłóć się tylko z hejterami.
Nie tylko z hejterami, tylko...
Naucz się kurwa na podstawie Francji.
Patrz! Kurde, to nie motel, tylko hotel. Co ty...
Ale co to zmienia? To banuj.
Jak jest motel... Słuchaj, no chcę coś powiedzieć.
Włącz laptopa, włącz.
Pomimo, że to jest motel, hotel, pracownik ma zachować po prostu się jak pracownik.
Dobra, weź normalnie ten ton, zbanuj najwyżej, no. A masz administratora. Rób nowe konto sobie czy coś. Nie umiesz kurde do kilka napisać. I wyłapujesz tylko złe komentarze, nie? Pewnie.
Nie.
To przeczytaj mi jakieś dobre. Są jakieś?
Mm, tak jakby specjalnie wam to wysłano, śmieją się i takie różne.
No to, to mi czytaj chociaż.
Znacy na, na czacie.
Dzięki, Ready. Przyklina, że oni to rozumieją jako agresję. Tak, dlatego cały, cały hotel ma się z nas śmiać, tak?
Kto przeklinał? Dobra, nie drążmy tematu.
Nie, koniec tematu, bo wy za... widzę, że niektórzy zawsze przeciw nam.
Ale w ogóle nie czytaj, róbmy streama, ja zawsze kiedyś działałem.
No.
Ty tam już tylko wyłapujesz, żeby odwyzywać, to się kłócić.
No nic nie wy... Nic nie wyzywam, ani się nie kłócę.
Nie usi... Mycha, ty odpowiesz jeden, jeden osobie, ona powiedzmy przyzna się rację, to dziesięciu będzie robiło swoje, no.
No dobra. Dobra. Dobra.
Klimę po pierwsze, jak wyłącza się klimę? Bo ja się mam głosu. Jak się włącza klimatyzację tutaj?
Wyłącza?
Tak, proszę wyłącz klimę. Bo czuję, że wieje coś. <clears throat> Ja zaraz w ogóle nie będzie mieć głosu. Zamiast kupić leków, to jeszcze klimę podłączę.
Ja nic nie włączyłam, to już była klima włączona.
Tak?
Tak.
No dobra. To co tam powiesz, pani trzeźwa? Jak tam droga szła w ogóle?
No dobrze.
No to fajnie.